Dziecko jest najbliższą osobą dla rodziców. Rodzice, którzy wiedzą, co to jest za choroba, naprawdę przeżywają koszmary. To jest tak jak grom z jasnego nieba. Cały się świat wali wtedy.
Fundacja Pomóż Im na rzecz dzieci z chorobami nowotworowymi i hospicjum dla dzieci zajmuje się dziećmi w takim szerokim tego słowa znaczeniu. Punktem wyjścia w ogóle powstania fundacji była pomoc dzieciom, które chorują na nowotwór, które są leczone w klinice onkologii dziecięcej. I właściwie trzeba powiedzieć, że przez wiele lat zajmowaliśmy się tylko i wyłącznie dziećmi w klinice.
Fundacja jest wręcz niezbędna do pracy, do funkcjonowania kliniki, bowiem z jednej strony pomaga nam finansowo, pomaga w remontach kliniki, w zaopatrzeniu w pewne rzeczy, których szpital nie kupuje, bo nie ma na to pieniędzy, a z drugiej strony pomaga dzieciom. Rodzice też są zmęczeni pobytem 24-godzinnym z dzieckiem, a więc organizuje różne imprezy, zabawy dla dzieci, jakieś konkursy.
Tutaj często wolontariusze przychodzą, no, nie da się nudzić.
Pozwala to zapomnieć o chorobie na chociaż krótki czas i poczuć się chociaż przez chwilę jak ktoś zdrowy.
Z czasem okazało się, że te potrzeby są większe. Zrodziła się idea, żeby stworzyć hospicjum domowe dla dzieci.
Domowe hospicjum to jest miejsce, które nam się kojarzy z jakimś cierpieniem, z umieraniem, z jakąś przykrością. Trochę jest w tym racji, ale dom kojarzy się nam z takim miejscem bezpiecznym, z miejscem, w którym nic nie trzeba robić, do którego chce się wracać. I my właśnie w domowym hospicjum dla dzieci staramy się te wszystkie światy połączyć.
Nasi pacjenci są to pacjenci głównie ze schorzeniami neurologicznymi, z chorobami nowotworowymi, którzy zostali zdyskwalifikowani już z leczenia przyczynowego oraz dzieci przewlekle chore z innymi chorobami metabolicznymi.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z pomocy fundacji. Jest opieka lekarska całodobowa, to bardzo sobie cenimy. No i jest pomoc też trochę, bo dostajemy różne rzeczy, tak, część leków, opatrunków, co jest dla nas bardzo ważne, bo to wszystko wiadomo, że to są duże koszta finansowe. No i przede wszystkim wsparcie takie psychiczne.
Fundacja bardzo dużo nam pomogła. Chyba dzięki fundacji tak naprawdę nauczyliśmy się żyć z chorobą dziecka. Mamy wsparcie pielęgniarki, lekarza, psychologa, księdza, rehabilitantki.
Dobrze, że jesteśmy w hospicjum, no bo przynajmniej telefon. Mówią, co robić, tlen podłączyć, leki dać. No a żeby nie ta pomoc, to tragedia. Nie poradzilibyśmy sobie.